Który to klucz? Nie wiem Ten? Ten wygląda taki Tożsakot To było cały czas otwartech, czarne słońce, czarny palęc jaki dolce ile su go bym czytał żeby móc zapomnieć. i Difitujesz ze mną mała byłaś jak te sprane trampki Nic już teraz nas nie łączy na mych nogach mam wetwansy Mogliśmy zwiedzić cały świat we dwoje a po tobie w moim sercu Po co budzicie mi o 6 rano? Przeszkadzaj. Siemka, po co ja mi budzicie po 6 rano? Marek, kochanie, pożegnać? Ja mam ciebie niespodziankę. Tak, ja już wiem o tej niespodziance, ponieważ dzisiaj raz na zawsze zostawiamy to miejsce w niepamięć, ponieważ wraz z moją najukochańszą w końcu dziewczyną. zrobiła się moje marzenie. Ja i Kamer, to znaczy, Marek, zamieszkamy razem. Wyprowadzamy się stąd raz na zawsze. Tam masz kozy, karmić się codziennie o 19. Co? Owsem mają mi stały dostęp. Ale on dostęp... jedzie z nami. On nie jedzie z nami. Jedzie z nami. Stały dostęp do wody i czasami. Mas... A kto będzie ci montował filmy? Z kim będziesz robił ustaw? Ja nie robię muzyki, ja robię filmy, ale, ale pocholę nie, no, ci on. nie jechać z nami. Ale my tam wyjeżdżamy, żeby się go pozbyć, żeby pozbyć się problemów. Ja chętnie przejmę tą śmiecia. chatę, Marek. No właśnie. Nie, ale kamerzysta. Co? No zobacz jaką chatę będzie miał, a my sobie będziemy sobie Nie, on ma bierze. jechać z nami. Bo? Bo... Nie wiem, no po prostu ma jechać z nami. Jestem twoją dziewczyną i skoro mnie kochasz, to dostanę to, czego chcę. Serio? Tak. Albo jedzie Ale... kamerzysta, albo zapomnij o wspólnym mieszkaniu. No to ja sam pojadę, prosto logiczne. No to ja zostanę tutaj z kamerzystą. No, chyba Cały ja, ja dobra dla nas. O, no, chcesz żartuje sobie ze mnie? Coś swoim świecie chcesz zostać? No bo. No nienormalna jesteś. Nie mów tak do mnie. Możecie się uspokoić. Po pierwsze, ja nie wiem o co chodzi. Budzicie mnie o 6 rano. się. No tak, ale pak ten frajer robi. To znaczy, kochanie, po prostu poniosło mnie, ale zrozum. Nie chciałam tak powiedzieć, ale naprawdę musimy go zabrać. Bez niego to nie to samo. Będą gorsze filmy, OK, Okej, on dojedzie Ktoś do nas za dwa dni, okej? Okay? Za dwa dni dojedzie, nie? Za dwa dni? Tak, jutro dni, masz być. Ja sam na sam z nim. Jutro, jutro będzie. Dobrze zniósł. Jutro, tak? Mhm. Dobra, świetnie. Yy, także Idealnie. co? Kamera jest chyba moja, tak? Miesz kamerę, ja idę. Dobra. Yy, pamiętasz jak karmić kozy? Pamiętam, pamiętam. To jest tam przyjeżdżać i karmić te kozy. Tak? Dobra, to widzimy się nigdy. Pa! pa. Yes. Kochanie, to jest naprawdę całe twoje? Tak. Zobaczcie, jakie to jest potężne. Misu, teraz jest nasze. Nasze? Będziemy tutaj mieszkać na zawsze. Zajebiście. W końcu się uwolni od tych wszystkich debili i będziemy mieszkać Bo tutaj. Ładnie. Ale to jest wszystko w środku urządzone, czy jak? Tak. Aż do samej góry? Tu mam że no w końcu dla księżniczki, którą jestem. A mogłabyś stanąć obok, żeby było porównanie? Ale to jest cholernie duże. No... Super, co? Zajebiste. Jesteś najukochańszą dziewczyną, jaką tylko mogę sobie wymarzyć. Naprawdę kochać bardzo. To była na swoim poziomie, a nie tamta jakaś lampada. No tam, to, to, to była tylko skończona idiotka pieniądze. i puszczalska szmata, także. Wiesz, tak że ja że taka wiesz. nie jestem, po prostu wiesz, te zakupy to ja chciałam, żebyś mi udowodnił, że ci zależy, a wiem, że jak bardzo kochasz pieniądze, więc jeśli to zrobiłeś, to naprawdę twoje uczucia do mnie nie wygasły. A ile to kosztuje? Czy nie chcesz mówić? Oj, lepiej nie. Dobra, otwierasz czy jak? Tak, już tylko wyjmę plus. A tam urządzone jest w środku wszystko z tego co widzę. Tak, tak. Ale zajebiste. Będziemy tutaj mieszkać. Marek. Potężne. A Nie to obok to co jest? Co nie mam mówisz? Kluczy. zostawiłam klucze w domu. Jak w domu? W domu. Zapomniałam spakować, są na kanapie. Dzwonię Aha, do kawerzystę. Nie, nie, nie. Nie, nie dzwoń. Zostaw. Ale po co? Po co dzwonisz? Klaudia? Ała, kamerzysta? Klaudia, weź się odłóż Ek, ten telefon, słuchaj, słyszysz? bo ja z Markiem jestem no, już na nie miejscu, dzwoń. ale nie wzięłam klucza. Stawiłam go w... Nie dzwoni do na niego w na kanapie w salonie. Weź, daj przy... ten telefon. Marek, no nie id. dzwoń. Pojedziemy po ten klucz. No nie dzwoń po tego debila. Specjalnie co się przeprowadzamy. Weź, odłóż ten telefon. Marek, nie przeszkadzaj. Okej, Ale po co jest ci potrzebny? Okej? Pamięta, jesteś najlepszy. Pa. O Marek! co tu chodzi dziewczyna. O nic, przywiezie nam! Jezu kamerzysta jest jedyną ogarniętą osobą z tej ekipy, no poza mną oczywiście i on zaraz to przywiezie, tak? Ale Uch. mogliśmy sami pojechać. Ale po co mam zrobić? Bo znowu specjalnie tam przeprowadzam się tutaj, żeby nie mieszkać z tym debilem. Skoro już to nagrywam, to powiem jeszcze o jednym, ponieważ mam podejrzenia, że ta oto pani jest podrywana przez kamerzystę. Dlaczego mam takie podejrzenia? Ponieważ wyprowadziliśmy się tutaj, tylko i wyłącznie po to, żeby mieć spokój od tego frajera kamerzysty, a teraz ta dziewczyna zadzwoniła do niego. I niech mi ktoś wytłumaczy o co chodzi. Czy on chce mi odbić kolejną dziewczynę? No właśnie, jest problem. I co frajerze? Będę głupia. Po co tutaj przyjeżdżałeś? przyjeżdżałeś klucze, po co tutaj przyjeżdżałeś? Z drugiego końca Polski, żeby przyjść krzyłam. Po co pustaku? przyjeżdżałeś powiedz? Jesteś chyba śmieszny, podnieś to! to Możesz iść już stąd. Ja chętnie te no, klucze podniosę, naprawdę. Pustakier. Dziękuję kochanie. No i co? Możesz już jechać. Ona nasiano na siano. zostaje! Leci. Jesteś, ona nasiano leci. No, zostaje z nami, mówiłam. Nie mów tak o mojej dziewczynie. twoja nasiano leci. Dobra, ja. Prostytutka. To co? Który z No ej, no wróc! Ty, a tobie się coś nie pomyliło? Ej, no, nie, nie pomyliło ci się coś, dziewczynko? Rozmawialiśmy no, ale o. Tym, jak tak, jak chcę jechać, serio. No to jedź, na co czekasz? Nie, on ma wrócić. No to niech wraca. No to jedź z nim i ja zostanę sama. No ej, kochanie. Nie. No, ja, janku, albo będzie swoje? tak jak ja chcę, albo nie będzie wcale. A na ile ma zostać? Na zawsze! Kamerzysta! Kamerzysta! O co ci chodzi dziewczyno? Serio będziesz tak za nim biegała? Dobra, chodź, Frajerze, film nagrasz. Mieliśmy zostać razem. Zawsze za rękę. Przestańcie, film nagrasz, tak? Ja mogę nagrać. Nagramy dzisiaj film z naszego nowego mieszkanka, ale dasz nam spokój, już, tak? Ale co by się nie mówię, działo... człowieku, przywożę ci klucze z drugiego końca, co Polski. Co by się nie działo, masz nie przyjeżdżać, tak? Bo ja nie wiem o co chodzi. Co ty jej nagadałeś? Ja nic nie mówiłem, człowieku. Co jej człowieku. Podałeś? Nic. Jasne, jasne. Nie zachowywałeś się normalnie tak. Ty, ale chatę to ty masz nie złą. Wiem. Teraz też jest moja, nie twoja. Wystarczy miejsce dla nas wszystkich. Gruba. Zrobisz mi miniaturkę do filmu? Co? Zrobisz mi miniaturkę do filmu? Nie da się Barek. No to stań tam, ja tutaj stanę. Chodź, zrobimy miniaturkę do filmu. Ale nie da się Barek, ta wieża jest za duża. Ale stań tutaj, zobaczysz, będzie dobrze. To chyba od dołu. Tu dobra Barek, już jestem ustawiony. To zrobimy taką miniaturę, że się całujemy i będzie napisane, że nasz nowy dom. Co? No chodź, chodź. Nie. O co chodzi? No, Jakby przed chwilą się normalnie zaancałowała. No ale nie przy nim, tak? A co za różnica, czy przy nim, czy przy kimś innym? No ja po prostu nie. Chcę. To co mam, tu kulęczeć, czy nie mam klęczeć? Bo już nie wiem. A, 300. Ja zawsze przecież ciebie się pobrudził, bo już mam prawdę spodnie. Ale przed chwilą byliśmy zresztą u jednego naszego kolegi, normalnie się zaancałowała, teraz wielki problem. Masakra, który to klucz? Nie wiem. Ten? Ten wygląda taki. Przecież to jest na kot. To było cały czas otwarte? Co? Ona cię oszukała, Marek. Po co ja jechałem Co to działa? Marek służący nie zamknął. No jasne, że działa. Służący tutaj był ostatnią osobą i on nie zamknął drzwi. Poszukała cię Marek, Słyszysz? Ja przez całą polskiej chęć te klucze przywieźć. Dzięki. Zaraz wracamy. O co jej chodzi? To zebrało się przez te 3 godziny masę dzieci. Takie jestem sławne. Dobra, a o co jej chodzi? Nie wiem, nie mam pojęcia Marek. To jest chore, nie? Każdy Czy może się pomyliła? Po prostu... Pomyliła się chyba, tak? No chyba tak. No. Robimy zaraz wielki przegląd mojego nowego domu. Ale serio, musisz stąd iść. No dobra, nagrywam. No bo widzicie, ona się zachowuje. Nagram i jadę stąd. Ale o co jej chodzi tej dzieci? Nie wiem. No na dziwnie się zachowuje Nie wiem, nie tobie. mam pojęcia Marek. Ale ja po prostu nie chcę, żebyś tutaj był. Możesz Dobrze, nie będę. Dla mnie sobie tak, pojadę. Super. Tylko nagrasz mi tutaj y, y, room tour tak, dobra, tak to się mówi? No. A to czekaj, coś do ja mu dam wodę kranu specjalnie dla Mareczka. za to że się oblałem. No a co ty robisz? Misiu. Ale co ty robisz? No z cały blamy. Nie Ale ja mam dziewczynę. Co ty robisz? Przestań. O, zobacz, co dla nas kupiłam. Dla nas? chyba tak. ty jesteś z Markiem, a nie ze mną. Oj. Dobra, po prostu to się rozwiąże później. Tak? No nie, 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 że się rozwiąże później, ty jesteś jakaś dziwna dziewczyna. Ale nie porozmawialiśmy wtedy, tak? No ale kiedy? Byliśmy też wtedy w nocy. No to mieliśmy to tą rozmowę. Ty mi weszłaś do łóżka? Ty no jesteś normalna? tak. Ty z... Ale ja mam dziewczynę. Jezu, dobra, masz mieć lepszą, nieważne. To ta czy inna zresztą. Proszę cię. Karolina tylko leci na twój hajs, każdy sobie. A możesz mieszkać tutaj ze mną w moim pałacu. Y podziękuję. Co się dzieje tutaj? To jest jakaś patologia, że Marek tego nie widzi, i że ta dziewczyna jest jakaś upośledzona, to jest tragedia. Muszę zadzwonić do Karoliny i powiedzieć jej o wszystkim, bo no tak to nie może wyglądać. Niech ona coś na to poradzi, bo ja już nie wiem co poradzić. Halo? Cześć kochanie, w domku jesteś? U mamy? No tak, u mamy. Odkąd mnie zabrała, to pozwolę praktycznie wyjść. I co, nie uda ci się wyrwać? Myślę, że może być ciężko. No bo, bo słuchaj... Ale... Okej, okay. w każdym razie pojechaliśmy razem z Markiem, znaczy ja przywiozłem im klucze, bo nie mogli się dostać do domu tutaj, do domu... Jego jest. Nie, do eks dziewczyny ex-dziewczyny? No do jego eks dziewczyny przywiozłem im klucze. To jest To jest jej chata? No oni tam razem zamieszkali i ja kazali im klucze. człowieku, no i tak sobie po prostu do nich przyjechałeś, tak? No właśnie chciałem o tym sam porozmawiać. To przeprowadzasz się może jeszcze na niej? Ale... do niej też? Ale... Trójkrotnie, kurcze. Co? Ale ja ciebie nie zdradzam! No, Na pewno nie. No przysięga ci nie zdradzam cię. Patrzy w tej dziewczynie w oczy, to ja się mogę spodziewać tylko jednego. Ale no przysięgam przysięga, ci, że cię nie zdradzam! Co? Ja no, zaraz tam będę, kurde, już tam jadę. No ale przysięga, przysięga, że ci, że cię nie zdradzam. Drosłyszeliście? Słyszeliście? jej nie zdradziłem. No być. Chyba przez same życie. Chciałem dobrze. Widzieliście, że chciałem dobrze chciałem mi powiedzieć o wszystkich, ta wioska żądzę Nagrywamy to czy co? No chodź, zobaczymy co on No to chyba od początku robimy, tak? Odtąd czy co? No nie, wejścia w takim razie dawaj Co jest? Nic. No co jest? O co ci chodzi z dołu? Nic się stało. O co ci chodzi? wszystko jesteś smutny? Pakałeś? Nie, nie. Wszystko, wszystko się... O co chodzi? Nie, nic się nie stało. Dobra, Kami nagrywajmy. No, to, to tak? Mhm. To A co, To jest zaczynam? nasz Nowy dom. Wieża. Zapraszam. Także tutaj za tymi drzwiami co jest? Pierwsza łazienka. Pierwsza łazienka. Ale tu jest świetnie. No. Ale tu jest zajebiście. I jak wysoko te schody idą marek? Do samej góry. Tak? tak. Czy nie? tak. Ja nie byłem jeszcze na górze, ale z tego co się orientuję, to sądzę na górze. Tutaj jest kuchnia i jadalnie, jak widać. Tutaj taki mały salon, ale to dopiero początek tej wieży, mam rozumieć. Dobra, bo ja nie wiem, czy to się nie znajduje. Chodź, idziemy do góry. O co ci chodzi? Chodzi. No, Czemu tak nosem nie, nie. robisz? A co jest na dole? Na dole? No. Nie, no. nie, Marek, nie nic tam. O cholera, ale nie. grubo. Nie, Marek. Co, nie może być na filmie? Nie. Tak Ale grubo. Górę. Później tam pójdziemy. Nie, nie pójdziemy tam. Znaczy my pójdziemy z kamerzystą. I co te schody do samej góry, tak? Tak, I idź, idź. Jezu. Ile jeszcze się idzie? No, jeszcze tylko ta piętra, no, mamy rada. Jezu, ile tych schodów jeszcze? No już o, chyba, tak. To już chyba wszystko, tak? Jesteśmy, dawaj, dawaj. No. Tutaj jest druga łazienka. Ale grzyba czuć trochę. A ile bipieltrybaliśmy w ogóle? Ile? Dwa, trzy? Cztery? No tam cztery drzwi widziałem jeszcze. No dobra, dużo tego. A tutaj jest chyba największe pomieszczenie, bo to jest to za sobie górze. O, jak ładnie. To jest cały czas mieszkałeś, tak? Tak. No tu w ogóle. Bo jestem księżniczką. No, moją księżniczką. Tak, tylko twoją kochanie. O, jak fajnie. No, tutaj będę mieszkała z kamerzystą. Teraz to znaczy z tobą Ze mną, ze mną, tak, kochanie. Tak, tak. A tutaj co jest? Nie, tutaj... O, jak pięknie. Nie, pokój dla gości. Czyli nie dla niego. On pójdzie tam na sam dół. Mm, tak, ze mną. Nie. Tak. On pójdzie sam na sam dół. Nie, idź. Tam gdzie nie pozwala wejść. Mm -hmm. O co ci chodzi? Nie interesuje się. Znaczy, ja bym chciał już jechać, Marek, nie? Nie, proszę bardzo. Nie, zostań. No, jak to ma zostać? Gdzie on zostanie? Całe piętro jest dla niego. Nie tak? ma miejsca dla niego, co ty? Jest. No, my będziemy spać tutaj, tak? No właśnie, a cała wieża jest jeszcze wolna, więc co mamy tutaj robić z psami? No, będziemy. Ja będę się bała w nocy, no Marek. No przecież. Ze mną będziesz w nocy, tak? No, ale to jest za mało osób. Nie, kamerzysta zostaje z nami. Ja zaraz będę jechać, nie? Marek, Marek. nie ma miejsca. Jak to nie ma miejsca? o co ci chodzi? Wiesz, czy coś mam poddawać? Czy nie, czy idź, możesz to? iść. No nie, kamerzyca, zostań. Dlaczego jesteś smutny? Miałeś powiedzieć. Co cię interesuje ten człowiek? Nie powiedzę, że jest smutny. Ja nie jestem taką egoistką jak ty, Marek. Ale on przyjechał Czas z tego trudniaczka. To jest twój przyjaciel, tak? no. Nie powinieneś się zainteresować, co się stało. To jest twój przyjaciel, tak? Nie powinieneś się zainteresować, co się stało. No powiedz. Halo. Idziesz stąd, czy co? Halo, no wiesz, no tak sobie siedzę w domu. O, dom, Karolinka dzwoni. No, tak sobie no, myślałam, no, że to, tak to, to ja że tak naprawdę to jesteś warty, wiesz? Ale dlaczego? Dlaczego ty się jeszcze pytasz? Prosta no mi dajesz dowody na to, że mnie zdradzasz. Ale ja, jest... ci zdradzam. Ale ja cię nie zdradzam! Zoraz, Ale ja cię nie zdradziłem nigdy! A te dowody cały czas. Ale jakie dowody? A śminka naszej. Jaka śminka? No jaka śminka na szłodniżku! Żadnej szminki to... nie było! Nie się, panie Ale ja, na to przepraszam, naprawdę ta... nie było. Ojojo, tak mi przykro. Dobra. Ja nie wiem co Opa. To, to, podrzucę, czy to... Do widzenia. Dobra, skąd tą rozmowę? Nie mam ochoty tego słuchać. Żegnamy, tak? No nie płacz. No to co, jeszcze mogli się zostać? Tak. Ale no to nagrywaj mnie, tak? Czy co? Bierz tą kamerę i nagrywaj mnie. Na jest stać, Zrób co... Trzymaj, bierz tą kamerę i mnie nagrywaj, słyszysz? No bo zaraz ja będę ciebie nagrywał. No co za debil. Z takim to się nie da dogadać. To wszystko przez szmaty. szmatę. Dobra, nagrywasz mnie czy co? No co Zobacz. za męda? Zaraz nagram, okej? Okay? Zobacz z kim ty jesteś. Porażka. A dobrze, że ci tak zrobiła, dobrze, bardzo dobrze. Bo zasłużyłeś na to. Mówiłem, mówiłem, że to nie jest dobra dziewczyna. Mówiłem, że to jest szmata, nic nie warta. Wiedziałem, no właśnie, że tak będzie, lato tak? No od jednego do drugiego, tak? No. I co teraz? Z Niczym zostałeś. Zacieko, ja mam piękną dziewczynę. No właśnie. A ty co? Nic nie masz. A ty co, kamerzysta też byś mógł. Właśnie. Znaczy nie tą, ale inną. Nie twoja sprawa, nawet Nie, nie bądź, mógł dać spokój ona nie jest warta. Możesz zamieszkać z nami, jest dużo miejsca. Tutaj jest spokój dla ciebie. Poczekaj tylko kamerę odłożę. Zraniła Marka, teraz rani ciebie. Wasza przyjaźń jest ważniejsza od takiej nic nie wartej wywłoki. to, to, przystań. to przystań. No chodź. A co ty, ty robisz? No chodź. No nie. No ja już dziewczynę No ale co z tego? No mam dziewczyny nie mogę nic takiego zrobić, no co ty? To że nie wykorzystuję. No, nie dowie! Moim pierwszym kupakiem ja go kocham, ale nie wypatrzę mu tej zdrady z taką Karoliną. Jeżeli wam zostać, to musisz wyjść. Dobra, nic sobie tej dziki. Dź...